Pytanie tak naprawdę, od którego powinniśmy zacząć. Dlaczego ten egzemplarz jest szybszy od S T I? Powiedz mi jeszcze jedną dosyć ważną informację. Po co te wszystkie modyfikacje?
Od podstawówki, jak widziałem pierwszy raz Subaru gdzieś tam, czy w internecie, czy gdzieś się udało gdzieś zobaczyć na, na drodze, mówię, ja chcę ten samochód.
Cześć, witam Was bardzo gorąco dzisiaj z Subaru Impreza W R X Adriana. Możecie go znać z Impreza Team Kraków na przykład. Adrian, jak się zaczęła Twoja przygoda z...
Subaru czy, czy z ogólnie?
Tak, Subaru, całym Subaru.
No to pierwsze Subaru kupiłem Legacy jedynkę od ciotki. To taki pierwsze Subaru, dziewięćdziesiąty trzeci rok, yy, można kojarzyć.
<laughs>
No to w rajdach w ogóle zaczynało właśnie to Subaru. No i mniej więcej dziewięć miesięcy poszukiwań, cztery, ponad cztery lata temu. No i kupiłem tego. Mm, stokowy samochód, kompletny W R X. Nie było tutaj nic tak naprawdę, nic tuningowane. Wszystko było w pełnej serii i bardzo długo używałem, no bo dwa lata mniej więcej używałem tego samochodu jako daily. Jeździłem nim na uczelnię, do pracy, do rodziców, na wakacje, dosłownie wszędzie. No i mniej więcej od dwóch lat zaczął się taki projekt, projekt typu, typu zmiana, zmiana zawieszenia, napędów, hamulców, wnętrza, tak naprawdę to wszystko po kolei mniej więcej. Nie było to zrobione tak, że samochód był cały rozkręcony na raz, jakby to się mogło wydawać, gdzieś tam w telewizji można oglądać, że rozkręcają cały samochód do każdej śrubki i, i wtedy od nowa wszystko składają, tylko tutaj był każdy tak naprawdę podzespół po podzespole tego samochodu yy, sprawdzany, modyfikowany. No i jakoś to tam mniej więcej wyszło. Udało się jakoś tam zestroić samochód, który zadowala mnie, bo kiedy kupiłem W R X-a, yy, nie byłem zadowolony w ogóle z prowadzenia tego samochodu, z mocy, którą miał. Yy,
Fabryczna moc W R X-a? Ha.
dwieście osiemnaście koni.
Na papierze hamowałeś?
Yy, nie, nie, nie. Tak naprawdę zaraz było wrzucone turbo, cooler, wtryski, mapa, yy, no i wydech wiadomo, bo wydech trzeba odblokować, katy w Subaru to jest zło i ja uważam, że to powinno być w, jak kupowało się Subaru, to w salonie na, na opcji, opcja bez katów.
Mhm.
<laughs> Katy bardzo blokują ten samochód, no tutaj się udało go w miarę szybko odblokować i uzyskać jakąś tam moc. No i po kolei gdzieś tam Przy eksploatacji tego samochodu wychodziły jakieś tam rzeczy, że trzeba było naprawiać.
Ale przerwę ci, zacząłeś od mocy, bo było troszkę za wolno, tak?
Pokol... Tak, było bardzo za wolno. Yy, bardzo, bardzo. Samochody te W R X w ogóle w serii to jest taki samochód bardzo, bardzo grzeczny. On bardzo prost, prostoliniowo oddaje tą moc. Cały czas jest ta moc tak jakby, no nie ma, nie ma w sobie tego, tego testosteronu ten samochód. Jest taki zwykły, ma turbo, no ma potencjał, ale trzeba się nad tym napracować. Na pewno nie chciałem też robić mocy samym programem. Tam niektórzy robią, że zostaje oryginalne turbo T D zero cztery L, oryginalny cooler, oryginalne wtryski. No jest do osiągnięcia tak podobna moc, yy, co jest zrobiona teraz, nawet taka sama, no bo dwieście siedemdziesiąt koni tam słyszałem, że robi się na stokowych częściach, ale turbo, oryginalna turbosprężarka przy, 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 przy wyższych partiach obrotowych już, yy, już nie wyrabia, już to ciśnienie do ładowania spada i już nie, nie jest to tak jak, no tak jak to się włoży większe turbo. No tutaj jest też tak to wszystko zestrojone, że on do czterech tysięcy przy tej turbinie nie ma kompletnie mocy. Jedzie jak typowy samochód wolnossący, przekracza barierę czterech tysięcy, turbo pompuje i jest moc od samego, do, od samego początku, od tych czterech tysięcy do, do samego końca zakresu obrotowego jest osiągana taka sama moc. Nie ma, że tam jest pik, spada ta moc, jakieś walki o życie na wykresie.
Mhm.
Wygląda to bardzo fajnie i jeśli chodzi o jazdę na torze, to bardzo to odpowiada, no bo wiadomo, nie jeździmy niskim zakresem obrotowym, tylko wysokim.
To troszkę inna technika niż do rajdów, gdzie mm, S P C modele posiadały ten e, moment obrotowy mm, oraz moc no, dostępną w jak największym zakresie. No, często mówiło się nawet tam o trzech tysiącach obrotów.
Yy, tak, ale tutaj właśnie ze względu na tą turbosprężarkę, ten cooler, no tam moc yy, nie było do osiągnięcia. Można było to jeszcze tam trochę wypłaszczyć, typu dać mu trochę więcej mocy gdzieś tam dołem, ale no nie byłoby to tak efektowne na wyższych partiach obrotowych.
Mhm. Okej, czyli góra najważniejsza.
Góra ważniejsza, no bo ja jak nawet jak jeździłem tym samochodem po mieście i tak dalej, ja przecież jeździłem do czterech tysięcy obrotów, nie używając kompletnie tej mocy, turbo cały czas praktycznie na podciśnieniu, gdzieś tam miał do pół bara, nie?
Mhm.
No, doładowanie na tych niskich partiach obrotowych.
Mhm. Nie, po silniku jaki następny element? Zawieszenie?
Nie, zawieszenie to, to przyszło gdzieś, w ogóle takie precyzowanie układu kierowniczego i całego prowadzenia samochodu to przyszło stosunkowo późno.
Mhm.
Po drodze gdzieś tam wleciały jakieś koła, fajne, fajne oponki, żeby, żeby się w miarę bezpiecznie trzymał. Wiadomo, tam jeszcze były próby, kombinacje z hamulcami. Hamulce na początku wierzyłem, że czterotłok seryjny z przodu da radę, tylko trzeba mu kupić fajne, trzeba go, wiadomo, dobrze zregenerować, dać mu nowe, tar- fajne tarcze, fajne klocki.
No i wywaliłem kasę w błoto, bo <laughs> zajeździłem te hamulce tak naprawdę równo, tarczę z klockami, yy, wszystko się zużyło równo.
Mhm.
Yy, nie hamowało to tak jak, znaczy ha-, siła hamowania jakaś tam w miarę była przyzwoita, ale trzy hamowania mocniejsze i tego hamulca już brakowało, on już, to już nie było to, co trzeba. No i potem wleciały złote Brembo. Pojeździłem z S T I, tak, trzysta trzydzieści tarcza, też na czterotłoku, no ale Brembo.
Z S T A?
No trochę pojeździłem na tym hamulcu, no tak, jeszcze nie było to, co, to, co, to, co chciałem, to tam gdzieś tam na, na Kielcach sobie pojeździłem na tym hamulcu i wiem, że no nie bardzo mi to odpowiadało, dlatego wleciały potem te K-Sporty ośmiotłoki na pływającej tarczy.
Mhm.
Teraz jestem na pewno zadowolony, bardzo fajnie to hamuje, bo tak, no i nie ma tego problemu, że gdzieś tam ten hamulec mięknie przy, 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 przy większych obciążeniach, przy większej ilości hamowań.
Mm, czyli tak naprawdę trzy etapy modyfikacji układów hamulcowych i zatrzymałeś się na ośmiotłokowym K-Sporcie w Subaru Impreza W R X.
Tak, ale na przykład tylnego... Tak, tak, no to jest na pewno więcej, to, to jest to, co... Tak, bo to dziwnie to, <laughs> znaczy dziwnie, jest taka, yy, jak to się mówi, yy, brakuje mi słowa.
Tak.
Ludzie, którzy mają W R X-y, wkładają hamulce z S T I-a. Ludzie, którzy mają S T I, wkładają od razu jakieś tam większe, jakieś K-Sporty, yy, czy, czy, czy inne hamulce gdzieś tam z M-tuningu. Yy, a ja już właśnie przeskoczyłem tego S T I, od razu wszedłem na ten wyższy poziom, no bo uznałem, że jak ma być, no nigdy nie miał być to W R X robione na S T I.
Mhm.
To od razu było założenie, że robimy coś na pewno lepiej niż, niż jakiegoś tam S T I, no bo to się tak naprawdę mija z celem kupić W R X-a, żeby go robić na S T I, no to dwadzieścia tysięcy czy trzydzieści tysięcy taniej wyjdzie kupić S T I po prostu gotowego i nim jeździć.
Okej.
Kupować wszystkie części po kolei, no mija się to z celem.
Po układzie hamulcowym, jaki następny krok? W ogóle...
Czy ten układ hamulcowy to się tak dosyć długo też rozwijał, to nie było tak, że jak długo, długo na nim jeździłem, długo go testowałem, tylko to Brembo bardzo krótko.
Mhm.
Brembo to może był tydzień tak naprawdę i, i wleciał zaraz K-Sport, bo nie, nie było to jakoś tam szału na tym. Yy, co? No na początku też gdzieś tam, jak podniosłem tą moc, zaczęły padać skrzynie biegów. Skrzynie biegów W R X-owe te z przełożeniem głównym trzy dziewięć.
Mhm.
No to jest shit. <laughs> To się do niczego nie nadaje niestety. To, ta, takie skrzynie to padają mniej więcej dziewięć miesięcy. Przy tej malutkiej mocy dwustu siedemdziesięciu koni i trzystu trzydziestu newtonometrach padają mniej więcej co dziewięć miesięcy. Yy, tak, ale dosłownie tak wychodzi.
Jak ciąża, nie? A za dziewięć miesięcy zmieniam skrzynię, dobra.
Yy, koń...
Jaki przebieg mniej więcej przy tych dziewięciu, mm, dziewięciu miesiącach?
No i ile to mogło być? Jak ja jeździłem nim na co dzień, to mogło być, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia tysięcy po tych dziewięciu miesiącach, no bo ja tak robiłem dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy rocznie, nie?
Okej. Mhm.
Wtedy jak nim jeździłem na co dzień. No i yy, I, i co? No i w końcu padła, gdzieś tam trochę się doktoryzowałem w temacie, wleciała skrzynia z Forestera z przełożeniem głównym cztery jedenaście, ale dodatkowo ona ma pompę oleju do chłodzenia tego oleju ze skrzyni, bo problem W R X-owych skrzyni, tej zgrzytającej dwójki, no i w ogóle tego, że to wszystko pada, to jest to, że te, ten olej cały czas jest w jednym miejscu, on się nie przemieszcza.
Mhm.
Pompa fajnie tłoczy ten olej, fajnie się on rozprowadza po całej skrzyni, jest mieszanie, jest, nie ma miejsca jednego, w którym się przegrzewa, tylko w miarę to wszystko fajnie jest rozwiązane. No i kto by pomyślał, nie, że skrzynia, kurde, z Forestera jakiegoś yy, zardzewiałego może działać bardzo długo w W R X-ie, bo już tutaj jest ta skrzynia ponad dwa lata chyba.
Mhm.
To dwa lata chyba, jakoś tak, bo tam były wleciały, tak. Dwa lata jest ta skrzynia.
Mm, Czyli teoretycznie mogłoby się wydawać, że bez sensu mota, jednak okazał się bardzo praktyczny.
Tak, no ona jest dodatkowo dużo tańsza od tej W R X-owej, no ale no dużo, dużo tańsza, bo za W R X-ową skrzynię samo gdzieś tam używaną trzy dziewięć trzeba zapłacić około tysiąc osiemset złotych.
No właśnie do tego zmierzam.
No a za taki zestaw z dyfrem, z, z wysprzęglikiem, z półośkami, no tak naprawdę wszystko kosztuje tysiąc pięćset złotych z Forestera.
Mhm. Wow, to zdecydowanie się opłaca.
No, a pasuje wszystko plug and play, nie?
Czyli napędy, dyfry. Wow.
Tak, na wiskozie z przełożeniem głównym cztery jedenaście. Czyli mamy trochę krótsze przełożenie główne i fajnie to działa, bo jednak te biegi W R X-owe są, oryginalnie były dosyć długie i przy tym, gdzie ten samochód zaczyna dopiero jechać mocą, to zanim on się do tych czterech tysięcy z jedynki rozpędził, to było wu, wu.
Mhm.
<laughs> Kalendarz mogłeś wyciągnąć i, i, i liczyć ten, ten czas rozpędzania.
Dwa dni później.
Tak, dokładnie. Mm, co tam jeszcze wleciało fajnego? Wiadomo, tam po kolei były także robione jakieś tam, e, serwisy tego samochodu, czyli znaczy serwisy gdzieś tam wokół silnika, jakieś regeneracje alternatorów, rozruszników, odmy, to wszystko było, no, też trzeba było, bo to przy samochodzie tego wieku, jak to ma dwadzieścia lat, no to to wszystko trzeba zmienić, bo to jest tak twarde, tak gumo, tak, taki plastik się robi, a to powinna być fajna, mięciutka guma.
To jeszcze. Mhm.
<laughs>
Jasne. E, gdzie serwisujesz auto?
Serwisuję w A G Serwisie na Klimeckiego czternaście w Krakowie, teren Chemu Budowy. E, u Tomka Płachty, tak, u Płachty.
U Tomka. Zgadza się. No.
I jestem bardzo zadowolony, bo jest zawsze podejście takie dosyć profesjonalne do tematu, a nie rozpórki były robione, e, D K Custom, tak to się chyba nazywa, pod Krakowem taki koleżka robi klatki, rozpórki.
Mhm.
No i on mi robił, bo problem był z tym intercoolerem, z racji tego, że on jest taki duży cały czas, którą rozpórkę nie kupiłem, czy ten cały czas był ten problem, że ten cooler uderzał o tą rozpórkę. W końcu Damian się podjął, zrobił rozpórkę, gdzie cooler nie uderza, a z tyłu rozpórka jest wkręcona w budę po prostu, yy, nie jak tam standardowo gdzieś tam każdy zakłada gdzieś tam w kielichy, tylko jest przykręcona do budy na stałe.
Mhm. Jak w trzysta siedemdziesiąt Z na przykład.
Dokładnie, no jest, jest bardzo spoko. Yy, jakieś tam dokładki, wiadomo, żeby ten samochód wyglądał, naprawy blacharsko-lakiernicze typu błotniki, progi przy tym przebiegu, przy tym, przy tych latach tego samochodu to na pewno wymagało zrobienia.
Mhm.
Yy, dokładki, no też tam były, były jakieś splittery z przodu, które nie do końca mi się podobały. Potem wleciała dokładka od Mikołaja Sikory, z przodu ten front flip trzyczęściowy. Yy, wleciały nakładki na progi S T I-owe, gdzieś tam z tyłu jakiś dyfuzor, mm, splittery tylnego zderzaka, yy, spoiler dachowy z Hawkeye'a S T I-a i tylny spoiler tak samo jest z Hawka S T I-a, yy, przygotowany pod te periny. Yy, przekładki.
A jeszcze jedna ważna rzecz pominęliśmy w tym wszystkim, mianowicie układ kierowniczy, bo ty masz magiel też przeszczepiony.
Tak, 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 tak. Oryginalnie był yy, z max obrotem od lewej do prawej W R X-owy był trzy i pół obrotu, S T I-owe mają dwa i pół obrotu, a tu jest zrobiony magiel, który ma dwa i dwa obrotu od max lewej do max prawej.
Mhm.
To się wydaje tylko, że do S T I-owe, że to jest tylko zero przecinek trzy dziesiąte, znaczy, że to jest trzy dziesiąte krótszy obrót, ale to jest tak naprawdę przepaść. No jest bardzo dużo. Dodatkowo magiel jest mm, osadzony na poliuretanach, nie na oryginalnych gumach i końcówki drążków kierowniczych są założone z Whiteline'a.
Mhm. Okej.
Tak samo jak sworznie wahaczy. Yy, wahacze z przodu są założone akurat z S T I-a. Yy, one mają delikatnie przesunięty kąt położenia zwrotnicy. Nie wyburza ten W R X tak przodem jak wszystkie W R X-y. Yy, stabilizatory były też kupione, całe, no cały komplet Whiteline'a, dwadzieścia pięć milimetrów przód i tył. Z przodu są, jest dwustopniowa regulacja ramienia, yy, i z tyłu jest trzystopniowa.
Mhm.
No i tak samo jest to wszystko na poliuretanie osadzone. Yy, co tam jeszcze wleciało? Zawieszenie I S C Sport, dwunastka sprężyny z przodu, dziesiątka z tyłu, lekko twardsze właśnie z przodu, tak Klemens mi doradził, że, że można by to tak rozwiązać, no i sprawdza się to.
Dawaj. Wyprz...
<laughs> Się kamera przekrzywiła.
A, no.
<laughs>
Nie. Rozwiązanie.
Tak, no fotele mamy jeszcze, bo jak sprecyzowany był już maksymalnie układ kierowniczy, no co mi się wydaje, że się dało zrobić, to zrobiłem.
Mhm.
W oryginalnych fotelach, w oryginalnych pasach była to walka o życie, było to zapieranie się rękami, lewą nogą, żeby się utrzymać gdzieś tam w zakręcie. Teraz jest ta swoboda, swoboda kierowania i, i, i nie ma tego dyskomfortu, że zapierasz się rękami, tutaj lewą nogą, tu jedziesz w zakręcie. <laughs> To wszystko powinno być luźne i dlatego padła taka decyzja.
Tak.
No, gary mamy z firmy Depo. Depo. Wszystko działa to w porządku, tak jak powinno działać. Yy, no mamy założone gdzieś tam tem-, ciśnienie oleju, yy, temperaturę spalin, yy, doładowanie turbo, yy, prąd, nie wiem po co.
Pust.
Kiedyś miałem zegary z prądem, dlatego zostawiłem ten prąd, no i mamy jeszcze temperaturę oleju. Dodatkowo w radiu, które jest połączone jeszcze z, z kompem samochodu, można tam kontrolować jakieś parametry, jak kąt wyprzedzenia zapłonu, czy, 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 czy nie wiem, temperaturę na dolocie.
Nie, faktycznie.
No takie rzeczy już tam.
Fajne.
Bajerek taki bardziej.
Czyli jesteś w O B D wpięty i transmitujesz.
Tak, O B D i radio jest bezpośrednio podłączone przez Bluetooth.
Powiedz mi jeszcze jedną dosyć ważną informację. Po co te wszystkie modyfikacje?
Od podstawówki, jak widziałem pierwszy raz Subaru gdzieś tam, czy w internecie, czy gdzieś się udało gdzieś zobaczyć na, na drodze, mówię, ja chcę ten samochód. No i inne były wyobrażenia, inaczej było w rzeczywistości. No, jak już trochę pojeździłem tym samochodem, emocje oczywiście opadły. W związku z zakupem, z chłodną głową do tego podszedłem, mówię, no nie, no ten samochód się nie prowadzi tak, jak ja bym chciał. Yy, nie, dobra.
Tu będziemy w prawo lecieć.
Nie prowadzi się tak, ja bym, tak jakbym chciał, inaczej niż sobie to wszystko wyobrażałem. Subaru Impreza to nawet ten W R X, yy, z którego tak się każdy śmieje, że W R X to nie S T I, no nie jest to S T I, ale no inaczej sobie to wyobrażałem, nawet od zwykłego W R X-a. No i stąd te wszystkie modyfikacje i mocowe, i, i prowadzenia, bo prowadzenia tutaj w tych samochodach, no niestety nawet i w S T I jak brakuje.
Czyli chciałeś spełnić swoje...
Tak, no spersonalizowałem sobie tak samochód, jak, jak, yy, żeby był taki, jak od niego oczekiwałem.
To... Okej. I jeździłeś też dużo po torze Kielce, bo tam też szlif-, szlifowałeś pewne umiejętności i dlatego masz też sztywniejsze stabilizatory i tak dalej, i tak dalej.
Trochę jeździłem, no. Dokładnie, no tego brakowało. No wiadomo, jest frajda w każdym Subaru na torze.
Mhm.
Nawet żeby to był samochód full stockowy, z wylanym zawieszeniem, i tak będzie frajda, i tak się fajnie nim jeździ po torze, ale jak jest samochód gdzieś tam już zestrojony i to wszystko jedno z drugim działa jak trzeba, no to ta frajda jest dużo większa, a można też szybciej pojechać.
Pytanie tak naprawdę, od którego powinniśmy zacząć. Dlaczego ten egzemplarz jest szybszy od S T I?
Hmm. To trudne pytanie, <laughs> no ale mm, oprócz y, zestrojenia tego samochodu, charakterystyki y, odda-, oddawania mocy, jak on oddaje moc, to drugą sprawę zrobiła też, y, zrobił też układ napędowy, który ma krótsze przełożenie główne w tym momencie. Krótsze przełożenie, tak.
Dzięki czemu auto napędza się szybciej. Krótsze przełożenie jest pach, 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 pach i to auto naprawdę napędza się w moment.
Dokładnie.
No widzicie, z tego wszystkiego bym wam nie opowiedział, ale był taki moment, kiedy przejechałem się samochodem, taki ciut szybszy trochę sposób. I powiem wam, że
Jak w W R C na krą-, krętej, wąskiej drodze, gdzie było raz ślisko, raz sucho, <laughs> raz ślisko, raz przyczepnie, o tak.
dokładnie. Tak, a my na letnich oponach. Jeśli chodzi o prowadzenie, bardzo fajny, bezpośredni układ kierowniczy. Mega sztywne zawieszenie, nawet bym powiedział, że za sztywne jak na te warunki, których eksploatowaliśmy.
Tak, na ślisko trochę za sztywno jest.
Zgadza się. I co mi się rzuciło w oczy? Brak szper z S T I. Faktycznie w S T I jest to, że jak zaczyna, jak zaczyna być ślisko, wklepujecie gaz, to w S T I ciągnie ciągle czterema kołami. Tutaj jednak tego nie ma, są szpery wiskotyczne i one jednak działają w zupełnie inny sposób, przez co nie macie wrażenia takiego, że jak wciskacie gaz, to on się wyrywa z czterech butów, tylko tak raz to koło, raz to trochę, raz to trochę.
Dokładnie. No czasem mu się uda, że gdzieś tam z czterech kół pójdzie, no ale jakby nie było, jest to dalej napęd na dwa koła.
No tak, no chodzi o to, że na dwa koła napęd jest na cztery koła, ale oczywiście jak jedno koło się uślizguje, to wtedy jest przekazywany napęd na to, które się uślizguje.
<laughs>
To nie jest, nie, to nie jest tak.
Tu gdzie ma lżej, nie? Tak działa po prostu mechanizm różnicowy.
No.
Można by jeszcze z tym powalczyć. Jest kolega, który yy, spina ten, te napędy, żeby ten napęd był jednak napędem na cztery koła.
Jak się nazywa kolega?
Mateusz Kuchta <laughs> z Krakowa.
Mhm.
Yy, I
I co, zawozimy mu dyfry z W R X-a i on nam e, szperuje je.
tak, tak, tak. Tak, no nie z W R X-a dokładnie, no ale no te wiskotyczne, nie?
Okej. Czyli z Forestera na przykład?
I, i robi to i to na przykład z Forestera i no i to działa.
Mhm.
Fajnie wtedy, no można sobie spiąć tak naprawdę tak, że będziesz miał cały czas i będzie tylko kroić opony, będą padać przeguby, ale będzie cały czas ten napęd przekazywany równo.
Znaczy wiesz, no idea szpera polega na tym, że jeśli auto się zaczyna uślizgiwać, to wtedy te dwa koła jednak ciągle ciągną i dzięki temu
Tak, tak, to tak by działało, dosłownie cały czas.
no to cały czas to jest prawie jak spaw, nie?
Tak, dokładnie.
Bzzz.
<laughs>
Okej. No jak widzicie, z imprezami można robić naprawdę wiele rzeczy i tuningować, personalizować w sposób bardzo mocno indywidualny, dobierając charakterystyki do tych, które wykorzystujemy i które dają nam na, najwięcej fanu.
No jest to taki samochód jak klocki Lego. Można zabrać trochę, trochę z jednego zestawu, trochę z drugiego zestawu klocków Lego, złożyć to wszystko w jedno i będzie działać tak naprawdę z seryjnymi częściami. Jesteśmy w stanie plug and play przekładać je właśnie z W R X-a do Forestera, z Forestera do W R X-a, trochę zabrać ze S T I-a i można coś z tego ulepić. <laughs>
I na wielki plus układ kierowniczy, który jest mega bezpośredni, bardzo e, precyzyjny, sztywny jednocześnie, więc to auto naprawdę fajnie czuć. To jest to, że większy skręt, e, no niestety przy tych parametrach, jakie mamy, czyli opony letnie, powoduje, że bardzo szybko wpadamy w podsterowność. W związku z czym faktycznie ten kapeć przy minus dwóch, no nie klei.
No, mokrych minus dwóch, gdzie przelotnie pada nam śnieg.
Dokładnie, czyli pod...
Ale tak jak mówię, można jeszcze zrobić to lekki negatyw z przodu, bo w tym momencie z tyłu jest na minus półtorej zrobione, z przodu jest na zero.
Mhm.
Jakby z przodu zrobić na te minus dwa, minus dwa i pół stopnia, delikatnie rozbieżne koła, no na pewno na Kielcach, gdzieś tam na tych torach asfaltowych byłoby ekstra, jeszcze by się to poprawienie, bo znaczy jeszcze to prowadzenie by się poprawiło, a samochód nie był tak podsterowny, myślę, że stałby się dużo bardziej nadsterowny w tym momencie lub po prostu taki neutralny jak Yaris G R. <laughs>
Mm, czyli podsumowując, jeśli potrzebujecie przepis na szybkiego W R X-a, montujecie mu napędy z Forestera, oczywiście dolot, wydech, mm, wtryski, tutaj zapożyczenia z S T I-a. No i co, większe turbo i ogień na tłoki, i też żeby tego boostu było więcej.
Tak.
Względem tego traci...
No do prowadzenia jednak trzeba trochę więcej pokombinować.
Zgadza się. I tutaj arsenał zmian jest dosyć duży. Okej, ja Wam bardzo dziękuję. E, Link do Instagrama Adriana macie tutaj. Koniecznie subik w górę, e, Boże, kciuk w górę, subik i do zobaczenia już niedługo. Cześć, hej.
Cześć.